No siema, tutaj taki kanał, dowiecie się dzisiaj, jak pokonać glony, jak zrestartować krewetkarium, czy tam założyć akwarium, czy co tam chcecie. No, jak tutaj widzicie, mocno, bardzo mocno mi to zarosło. W sumie cały czas tylko sobie jakoś tak jakieś szyszeczki dodawałem, inne takie rzeczy, żeby pokonać te glony, ale nic z tego nie wychodziło, także trzeba zrobić restart, co nie. No, tutaj o, tego naprawdę. Już tak glon już nawet wy-, zaczął wychodzić już ponad taflę. Także no nieźle. No dobra, więc najpierw to trzeba krewetki odłowić. Ech. U mnie niestety wszystkich się nie udało, prawda? Znaczy nie znalazłem wszystkich. Jakieś tam babulti popadały, chyba zginęły już. No cóż, zdarza się. No, następnie wszystko zabieramy, wszystkie podłoże, całe podłoże, wodę brudną, to się nam nie przyda. Tapetę także zdejmujemy. To też już tam do wyrzucenia. Dobra, tutaj jak widzicie ceramika mi się pobiła. A to też właśnie do wyrzucenia. Całą wodę do wywalenia. Akwarium i filtry wszystkie, wkłady. Trzeba to wyczyścić, bo to jeszcze nam się przyda. Najlepiej sodą oczyszczoną posypujemy po akwarium, czy na te właśnie filtry, następnie mokrą gąbką. Wszystko to dokładnie myjemy. To bardzo fajnie szybko schodzi. Trzeba tylko pamiętać, żeby jakąś szczoteczką za tym silikonem wyczyścić, żeby tam żadne jajeczka ślimaków ani glon nie został. A kamień najlepiej jest właśnie wyczyścić um, kwaskiem cytrynowym. To jest właśnie taka naturalna, najlepsza. No, tutaj później trzeba jeszcze tylko filtr najlepiej jest włączyć, żeby tam, jeżeli zostało jakieś sus, żeby to wyleciało. Tutaj wszystko, o proszę, jak pięknie wyczyszczone. No naprawdę. Git.
No, następnie przygotowujemy podłoże, czyli piasek kwarcowy, podłoże benibachi. Nic nie powinno zrobić, to jest tylko pod rośliny, żeby tam z tyłu była więcej. Do tego bakteria benibachi Max dwa gramy, jakaś łyżeczka do tych bakterii. Do tego woda, ja użyłem swojego dużego akwarium. Do tego włożyłem właśnie o większą gąbkę dla krewetek idealna. Właśnie dobrze jest, żeby to namoczyła się, wtedy ma to wszystkie te bakterie. Do tego stary już filtr Aqua Pat Mini, wyczyszczony pięknie. Jakiś kubeczek na wodę, termometr, penseta. Do tego drewienko i jej rośliny. Najlepiej jest właśnie są in vitro. Tutaj właśnie z Allegro zamówione. Ładne. Od in vitro akurat, z in vitro rośliny akurat jest najbezpieczniej kupować. Wtedy jest pewność, że nie ma żadnych tam glonów, ani jajeczek ślimaków, czy samych ślimaków. I, a do krewetkarium wiadomo, tego nie potrzeba nam. No, oczywiście to są jakieś takie malutkie roślineczki. Ja tutaj wszystkiego nie użyję, głównie mchy, te hemintusy i inne tam miętusy, co nie. Jakiś mech dostałem za darmo, także czemu nie? Tutaj akurat rotale to sobie do dużego biorę. No najlepiej jest właśnie takie, które mają małe listki, takie nie za szerokie, co nie. Jakieś takie średniej wielkości rośliny, żeby tak, no kurde, no wiesz, no ładniej tak będzie, tak gęsto. No. Tutaj macie wszystkie nazwy, jakie se zamówiłem. dwadzieścia parę złote. No dobra. Następnie trzeba je wymyć z tego żelu, w którym były hodowane. No to nie jest już nam potrzebne. Tam troszeczkę nawozu się da do podłoża, także będą sobie fajnie żyć. Będą nam azoty zabierać z tego krewetkarium. Co nie? Mchy o tyle są dobre, że one dużo tego azotu zabierają. Glony nie mogą się rozwijać. To zawsze na plus.
No. To przygotowujemy bakterie. Se tako pięknie, co nie? No, bakterie będą nam tam. No wiecie, no bakterie będą i będzie dobrze, co nie? Co o tym mówić? Nie chce mi się mówić. Tylko przygotowujemy do wciągnięcia. <clears throat> Znaczy, znaczy wiesz, no, czy żeby położyć na dno, co nie? No, kładziemy na dno. Ja tam jeden rodzaj bakterii, inni tam używają po trzy, wodę, R O, inne tam kamienie, nie kamienie, żeby... A w sumie po co to? Wystarczy bakterie. Następnie <clears throat> żwirek, znaczy piasek kwarcowy u mnie, bo lepiej jak najmniejszy. Co nie? Potem dajemy jakiś nawóz yy, i na koniec podłoże benibachi. Yy, oczywiście też najlepiej na samym, jak damy bakterię, to jest potem dać ten, yy, no, korzeń, co nie? Żeby potem nam nie odleciał, potem trudno będzie, jeżeli godzinę temu go wymoczyliśmy. To pewnie, że cały się nie zamoczy. Miesiąc musi on mniej więcej cały się zamoczyć, żeby nasiąkł, potem opadł na dno. Dobra. Potem montujemy filtr, żeby wiedzieć, gdzie potem roślinki kłaść. Oczywiście duża gąbka, bo gąbki, nie wiem, mniej więcej co roku będziemy, będzie trzeba ją zmieniać. Nie trzeba aż tak często. Niektórzy w ogóle jej nie czyszczą. No. I potem jest czas na roślinki. E, pięknie ujęte. To jak nagrywam roślinki, co nie? Chłe, chłe. No oczywiście te mchy, wszystko, wszystko. Tak, widać. No a więc bierzemy za korzeń i wkładamy w ziemię pensetą. Pensetą najlepiej, bo wtedy najmniej tego, ale i tak jak ja potem sobie poprawiam ręką, tak coś rozwalę. Z tyłu oczywiście więcej tam, żeby była gęstwina, z przodu mniej, najlepiej prawie w ogóle, żeby jak będziemy wyławiać, czy to sprzedawać, czy co my tam chcemy robić, to żeby z przodu zostało miejsce wolne na pokarmy inne te. Jo, no to lecimy dalej, co nie?
Pum, pum, pum. Oczywiście te hemiantusy ja daję, rotali nie daję, rotalia do innych tych, bo mi tutaj szkoda, jakby znowu by mi tutaj się glon zaląkł. Rotalia ładna, bardzo ładna roślinka. Tutaj przy filtrze sobie ten mech jakiś posadziłem i z przodu jakąś roślinkę. I tak wygląda po zalaniu. Oczywiście dajemy termometr na koniec i trzeba czekać. Oczywiście po benibachi to tutaj będzie mętne, ale po paru dniach powinno zniknąć. I tak to ładnie wygląda. No to seło. Mam nadzieję, że pomogłem. Dzięki za oglądanie. Że wiecie filmiki, nie? Seło tego, jak tutaj subskrybera, słuchajcie i tyle. To nara.